Aż pomalowałam do tego filmu, bo mam nowy telefon i lepszą jakość, więc bardziej widać wszystkie niedoskonałości. Cześć, tu Asia z kanału Ogarnąć Życie. Witajcie w nowym filmie na tym kanale. Dzisiaj pogadamy sobie o postanowieniach noworocznych, co według mnie warto wprowadzić w nowym 2022 roku. Po pierwsze, chciałabym Was zachęcić do spisywania pozytywnych rzeczy, jakie przydarzą się Wam w nowym 2022 już roku. Ja takie postanowienie miałam w tym roku, w obecnym. Mam taki słoiczek. I w tym słoiczku wrzucam wszystkie pozytywne rzeczy, wszystko, co przydarzyło mi się fajnego, co fajnego osiągnęłam, małe, duże, cokolwiek, co chciałam tutaj wrzucić na jednej karteczce, jedną rzecz. I jak widzicie, uzbierało się tu dosyć dużo tego, już się nawet nie mieści. Dzięki temu ja wiem teraz w grudniu, nawet jeśli mam okropny teraz miesiąc, ja wiem, że cały rok był naprawdę super. Polecam. I co jest ważne, ja nie polecam tutaj każdego dnia wrzucać jakąś pozytywną rzecz, bo byłoby to totalnie na siłę. Na siłę nie znaczy dobrze. Myślę, że jakbym robiła to na siłę codziennie, to bym się zniechęciła bardzo, bardzo szybko. Druga rzecz. Czytanie. To jest coś, co też ja sobie postanawiam w tym roku, żeby więcej czytać. W 2021 już mi się udało więcej, ale to wciąż jest mało. I polecam tu przede wszystkim książki rozwojowe. Znaczy wiadomo, że jakieś tam fantasy, nie fantasy, jakieś kryminały i tak dalej, science fiction i inne, inne, inne rzeczy przygodowe czy coś, fajnie poczytać, ale ja polecam też się zaopatrzyć w jakąś książkę rozwojową. I tutaj polecam tą, to jest mój nabytek z tego roku. Kupiłam więcej takich książek, ale ta to jest po prostu coś pięknego. Ona uczy, jak odnaleźć siebie w życiu, jak się cieszyć z tego życia, jak być szczęśliwszym po prostu. Jeden fragment z tej książki wystarczy, żeby mieć banana na twarzy do końca dnia przynajmniej. Kolejny punkt to oczywiście picie wody. To jest coś, o czym trąbią wszyscy, ale naprawdę jest to bardzo, bardzo, bardzo ważna rzecz. Zwłaszcza jeśli chcesz schudnąć w tym roku, to tak. Bardzo, bardzo ważne. Bardzo często wydaje nam się, że jesteśmy głodni i coś byśmy zjedli, mimo że dopiero co jedliśmy, a tak naprawdę to nam się po prostu chce pić. Kolejną rzeczą jest ruszanie się. I tutaj nie chodzi o to, żeby zacząć ćwiczyć regularnie 5 razy w tygodniu, siup, siup, siup i w ogóle, że od teraz tylko dyscyplina, zero odpuszczania, dieta i w ogóle, w ogóle. Chodzi o to, żeby się po prostu więcej ruszać. Chodzić na spacery, zamienić windę na schody, czy nawet tańczyć myjąc zęby, cokolwiek. Jeszcze tak wracając do tej diety, nie? Jeśli chcecie przejść na dietę i zdrowo się odżywiać, to polecam tak chodząc do sklepu patrzeć na składy. Bo nieraz się zdarza, że na jakimś produkcie pisze, że jest w ogóle bio, eko i w ogóle, w ogóle zajebiście, a jak spojrzycie do składu, to się okazuje, że jednak koło bio to nawet nie stało. I teraz już przejdziemy do takich postanowień bardziej związanych z finansami. Po pierwsze, spisywanie wydatków. Ja zaczęłam wydatki spisywać w połowie 2021 roku i to jest coś, z czego jestem dumna. Bardzo się z tego cieszę, że zaczęłam to robić. Dużo mi to dało. Planuję film o tym nagrać. Znaczy nagrałam już, nie zmontowałam jeszcze, ale na pewno się pojawi w jakimś tam czasie. <laughs> Możecie zostawić suba, żeby nie przegapić. Tak, spisywanie wydatków dużo daje. Mamy większą kontrolę nad naszymi wydatkami, nad naszymi pieniędzmi. Wiemy, gdzie poszły, gdzie powinny pójść i no, jesteśmy o wiele spokojniejsi. Więc jeśli tego jeszcze nie robicie, to zacznijcie. Naprawdę warto. Kolejny punkt to oszczędzanie, które wiąże się z poprzednim, bo jeśli spisujemy wydatki, to jest nam prościej oszczędzać. Ale tak naprawdę do oszczędzania wystarczy tylko tyle, żeby robić zakupy jakiekolwiek za gotówkę, bo raz, że widzimy, ile wydajemy i nas to jakby bardziej boli, bo widzimy, ile poszło. A dwa, że w takich wypadkach dostajemy resztę w drobnych i wystarczy tą resztę, nawet tą złotówkę, czy pół złotówki, czy 20 groszy, ale gwarantuję Wam, że da się więcej. Wystarczy wrzucić to do skarbonki i już mamy oszczędności. Tyle. Proste. Kolejny punkt to, już o tym wspominałam tyle na <laughs> swoim kanale w ostatnim czasie, zakupy raz w tygodniu. Uwierzcie, że robiąc zakupy raz w tygodniu zapłacimy więcej na raz, ale w rezultacie mniej ogółem. Chodząc na zakupy raz w tygodniu wydamy tam powiedzmy 100-150 zł, a chodząc codziennie Wydaje nam się, że wydajemy mniej, bo wydamy tam 30-40 zł, to nas mniej boli, ale jak sobie podliczymy te 30-40 zł razy tam 6, to wyjdzie więcej. I tak na koniec pamiętajcie, żeby w tym wszystkim być jak najbardziej wyrozumiałym dla siebie, żeby się nie załamywać, że danego dnia coś nie wyszło, czegoś nie udało nam się zrobić, bo to jest tylko jeden dzień w całym roku. No i nie dawajmy sobie takich postanowień odrealnionych, zbyt rygorystycznych, bo jest po prostu większe prawdopodobieństwo, że nam się po prostu nie uda. Jeśli postanowię sobie, że w tym roku schudnę 30 kilo, to będzie ciężko. A jeśli postanowię sobie, że w tym roku zacznę się zdrowo odżywiać, to może się okazać, że to 30 kilo schudnięcia będzie efektem ubocznym. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym filmie już niedługo, mam nadzieję. Pa, pa!